Ona woli nosi DFDS niż Gucci belt, ona woli DFDS niż Gucci Gucci belt. Jak Jatabi, kiedy ona obrabuje bank. Plan jest taki idealny, ale nie do końca. A jej usta pomalowane.
Pięknie tutaj jest. Troszkę się opalimy od razu. Nie będą nam mówić, że z domu nie wychodzimy i siedzimy tylko przed komputerem.
To ładnie.
Plastelina? Sam jesteś plastelina. Mnie to razi, dlatego mam okulary.
Trzeba więcej takich.
Ostrożnie! Ostrożnie!
No.
Ej, wpadli! Wpadli!
Wjechali
Wjechali w kolczatki, stary!
No kurwa, idź do biura, zgraj i wróć.
Dobrze.
No jazda, kurwa, czas się liczy.
Ja pierdolę, nie wytrzymam.
Kam komendant Sonny Right Will?
Cześć Buli, wracaj, szybko.
Już biegnę, Maro.
O, to było mocne teraz.
Poprawię kamerę. Historia z nocy. No, plan był na to, żeby pójść sobie pomedytować. Ale ja stwierdziłem, że zawsze chciałbym sprawdzić, czy jest możliwość tego, żeby zasnąć, będąc śpiącym. I zasnąłem. I zasnąłem. I zasnąłem i pamiętam się, kurwa, przebudziłem. I pierwsze co jak się przebudziłem, to ja miałem myśl, kurwa, bana na Twitchu dostałem. Spałem na streamie, kurwa, bana mam, nie? Podbiegam do tego kompa, taki kurwa rozjebany jeszcze. W pół kurwa żywy, wycięty taki, patrzę. Nie no, czat zapierdala jeszcze, patrzę, godzina do końca, mówię, chuj w to. Ja wyłączam i wyłączyłem. Ale taki zajebany byłem mułem, że to jest tragedia, no. Taką odcinę mi dokurwiło, że fajnie było, fajnie, przyjemnie.
Siema, podaj się.
Wysiadaj, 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 wysiadaj!
28 plus 1, 15 20.
Out of car! Move, move, move!
Jak mam ci wysiąść?
Obróćcie, obróćcie ich, obróćcie ich.
No i że znowu ci sami kurwa i nie dają kodu tego zrobić na pojeździe.
Odsuńcie się, odsuńcie się.
28 plus 1, 10, 50.
Odsuń się zielonym, zielonym się odsuń.
Naszego jebnie.
Jakie ma...
Wysiadaj. Wysiadaj! Jeden z drugim.
Mamy porwanych funkcjonariuszy
Mamy zakładników. Pójdźcie ich. Bierzcie, bierzcie każdego pod pachy. Kierowcę bierzcie, kierowcę!
Komendant się oprze, ja pomogę chociaż.
O, dzięki. Oła, oj, oj, oj. To kurwa helikopterem. Wojskowym kurwa? 01, kto wojskowym helikopterem odleciał z komendy?
04 plus 1 razem z 03 udajemy się na operację Breakpoint. Bez
06 desantu? Gdzie jesteś? Twoje 10-20?
Dalej myją mi radiowóz.
Jakie klasa?
Potrzebuję jedną osobę na moje 20. Szybko.
Jakie jest twoje 20?
Wyjazd z tego tutaj.
10, 4, 76.
Gdzie kurwa?
Serio? Specjalnie do chłopa nie strzelałam, żeby go poddać, a ten mi walnął tapa bez inicjacji. Czaicie to?
Dużo ich jest za budynkiem.
Prośbę. Panowie tańczą razem ze mną.
No tańczmy.
Aram zam zam, aram zam zam zam, guli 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 ram zam zam zam. Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam. Agawi, agawi, guli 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 ram zam zam. Agawi, agawi, guli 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 ram zam zam. Aram zam zam, aram zam zam, buli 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 ban ban ban. Aram zam zam, aram zam zam, buli buli buli. Agawi, agawi, buli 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 ram zam zam. Może być?
Może być.
Dziękuję.
Super, czyli tak jak wcześniej rozmawialiśmy.
Oczywiście.
Udania się ludziom, którzy byli wokół
Co tu się dzieje? Co tu się robi?
W ogóle będzie nie?
Co tu się robi?
On drugi raz zobaczył ogień.
Saper nie żyje.
Co się stało?
No nie wiem, chłopak się przekręcił.
Chłop miał kurwa tu pokaz robić, a się wyjebał.
<laughs> Niech jego ugaczą, to oni samochód. Coś tam zbroja, coś ta zbroja nie działa.
Wszyscy zakładnicy opuścili bank.
Nie przyznam jeszcze jednego, który papie pieniądze.
Ziobro, kurwo jebana! Przestań mi kurwa rodzinę prześladować! Uciście tego pajaca tu drze japę.
Słyszy pan?
Słucham pani.
Dobra, woda, słyszałeś pajac?
Przepraszam, przepraszam.
To Ziobro, nie wiatr.
4 zdrapki premium.
Dwie były, proszę pana, negocjowane.
Nie, 4.
Proszę pana, na ten moment przystaliśmy na dwie. Jeżeli pan będzie chciał kolejne dwie, w takim razie poprosiłbym kolejnego zakładnika.
Dobra, kurwa, to nie chcemy żadnych zdrapek, dawaj na pieniądze.
Panie oficerze, nie chciałbym się wymądrzać, ale jestem trochę więcej warty niż dwie zdrapki premium.
Proszę pana, Ciesz się, że w ogóle coś dla ciebie dali. Proszę pana. 4. Proszę pana, ja bym się nie chciał wymądrzać, ale pan nie ja nie wiem, co pan mówi w ogóle.
Tak? Kurwa, gościu, chcesz dać nam dwie zdrapki za człowieka? Popierdoliło cię. Ty siebie słyszysz, kurwa, negocjatorze zajebany.
Zachciało ci się grać w RP? Znak zapytania. Nie, nie zachciało mi się zagrać RP. Natomiast RP jest free contentem, na którym zbieram wystarczającą rzeszę publiczności, aby zarabiać z tego wystarczająco dobry kwit i ruchać was na siano.
Jeśli moje usta, oczy i zamykam buch. Ona posuwa figury szachowe, oto mój ruch. Kręci się jak pomysł, latuje mi to sus. Leci dym, leci ruch.